Skaczemy dzisiaj do wody w ubraniach specjalnych, żeby pokazać, że strażak taki nie jest w stanie pływać. Robimy dzisiaj dwa skoki. Jeden strażak tylko w ubraniu specjalnym, drugi dodatkowo w kamizelce asekuracyjnej dla jednej osoby. Asekurować nas będzie podczas skoku dwóch ratowników, oczywiście już w kombinezonach suchych i w kamizelkach asekuracyjnych.
Zobaczymy, ile ważę przed. osiemdziesiąt dwa kilogramy. sto trzy. He. No, sto trzy, sto pięć w sumie, zanim się zlało.
Jak było?
Na początku było łatwo, a później nie było łatwo.
Dałbyś radę płynąć?
Nie! Nie, nie, gdyby nie łódka obok, to duży stres.
No, w kamizelce jeszcze jakoś się utrzymywałem, ale po zdjęciu kamizelki to od razu na dno jak kamień. Powietrze zostało wyciśnięte. Myślę, że jakieś trzydzieści oko na kilogramów na oko. To wszystko wasze. Bez szans, żeby się w tym uratować, jak ktoś wpadnie do wody.